Okej, więc witam w grze Cat, I'm Cat VR. I dzisiaj, no, ale jestem na wersji Oculusa, nie Steama, oczywiście. Dobra, muszę, dobra, i mam movement widoczny w Gorilla Taga. Poruszać się tak jak w Gorilla Tagu, a co tu muszę zrobić? Aha, dobra. Aha, dobra. Po prostu. A, tak. Aha, czyli muszę bić dwoma rękoma, dobra. Dobra, czy to jest gra jakaś matematyczna? Że muszę tutaj kłaść to wszystko? Czy umiem chyba, nie? No, dobra. O kurde, ryba. Właśnie. Fioletą? Ja właśnie uratowałem rybę. Okej, to teraz idziemy do spania. No nie. Ile to? Więc mój goal to będzie, żeby zdobyć te złote pazury. U, uj. Cześć, co? A few tasks for. Okej. Get. Dobra, to idziemy do drugiego piętra. Na drugie piętro musimy się dostać, to jest pewne. A, Jezus, tu były schody ten cały czas. Jaki ja mądry, nie? Zamiast poszukać schodów, to ja próbuję się wspiąć jak jakiś głupek. Dobra, super. Co teraz mamy? Turn on the dance channel. Czyli muszę włączyć kanał tańca. O, gdzie?
Kurde, rusz się.
Ale что?
A masz babka. Musimy zmienić sobie kanał. Dobra, jakie mamy następne zadanie? Rzuć 10 książek z półek na piętrze.
За трошки.
Co? Oj, nie możesz trafić mnie.
За трошки.
Cześć babka.
За трошки.
Au! Nie. Dobra, teraz 10 książek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No 10 rzuciłem chyba, nie? No to jest 10 książek, halo. No nie powiedz mi, że to nie jest 10 książek, które są na podłodze. A 7 mam z 10. Gdzie są jeszcze jakieś książki? Tu są książeczki jakieś. Ile teraz mamy? 9. Jeszcze jedna. Tlup. Mamy to. Dobra. Teraz co mamy? Mam... Okej, tylko gdzie? Dzień dobry świat. Dzień dobry babka. Dzień dobry babka. Cześć babko. Dobra, ej, szybko.
За трошки.
O nie. O kurde, szczęka jej wypadła. Moja szczęka teraz. Babka. Dobra, wracam do mojej gry. Ja mam tu szczęka, nie ty.
Kurde, no bo mi nie da się
Troszkę.
Chcesz swoją szczękę?
Troszkę.
Babka. Masz już swoją szczękę? Au! Jak to? Kucnęła. A, dobra, witam. Idziemy zagrać w to. Dobra, to jest tutaj. Jak jest! Mamy! O, jest, mamy! Aha, czyli tak. Mogę odblokować różne jakby miejsca. I mogę tak, mam odblokowany na razie pokój Granny. O kurde, a tu mam jeszcze jakiś baseball. Dobra, wejdźmy do wardrobe. Otwórzmy tu się tutaj. O, cześć, cześć. Da, da, da. Okej, zobaczmy packs. Jakie tu? Pirate. Christmas. Vampire. Hats. Jakie tu są czapki? A ile mam? Ile mam? Nie wiem, ile mam. A, 41. Ty, mogę sobie jakąś czapkę wziąć. Jakąś fajną. Jakąś mógłbym przy... A w sumie może być ta. Glasses. Aha, okulary tutaj mamy. Fur. Ha. To mogę sobie zdobyć. Watches. To chyba z paka. I clothes. 80 za złote. Musimy. Musimy zbierać na złote. I kiedy ja w ogóle tyle uzbierałem? To jest pytanie. Pam, para, pam, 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 para, pam, pam. Dobra, idziemy do naszej szatni. Dobra, siema. A więc tak. Close. Jesteście gotowi? Kupiłem to. Plan dzisiaj nasz został wykonany. Mamy złote pazurska.